Jestem przedszkolakiem. Napisała i czyta Elżbieta Zarzecka. Co dzień z rodzicami rano się rozstaję, ale nie wyjeżdżam hen w dalekie kraje. Do przedszkola pędzę, werwy mam za dwóch, bo ja jestem przecież przedszkolaczek zuch. Lubię z kolegami garaże budować, kolorowe auta sprawnie w nich parkować. W przedszkolu się mogę wyhasać do woli. Nawet gdy się zmęczę, to przecież nie boli. Przyjęcie dla lalek można tu urządzić i pyszne sałatki z paniami przyrządzić. Milutkim pluszakom zanucić do uszka. Gdy zechcę odpocząć, będzie z nich poduszka. Po kredki i farby sięgam z przyjemnością. Kolorowe książki oglądam z radością. Lubię śpiewać, tańczyć, podskakiwać, pląsać. Jest mi tu wesoło, nie ma co się dąsać. Czas w przedszkolu szybko, tak jak wicher gna. Nikt się tu nie nudzi i zajęcie ma. Ciekawe wycieczki, bale i festyny. Bawią się dzieciaki i całe rodziny. Przedszkolaki tutaj dużo ruchu mają. Bawią się i uczą, chętnie pomagają. Poznają przyrodę, cztery pory roku. Potrafią się cieszyć wszystkim, co jest wokół.